Trochę o finansach domowych, kto wydaje pieniądze, kto zarabia, jak się dzielimy, jak to wygląda u nas. Na początek bardzo Wam polecam Finansowego Ninja. Jest to książka, ale też e, Michał Szafrański pisze bloga. Bardzo tam dużo wartościowych rzeczy. Jak już ze sobą zamieszkaliśmy z Martyną, to wiedzieliśmy, że chcemy mieć wspólne konto, wspólne finanse i tak naprawdę mm, wszystko, co zarabialiśmy, wpłacaliśmy na wspólne konto. Dodatkowo mieliśmy swoje prywatne konta, ale tylko po to, żeby trzymać tam oszczędności. Od samego początku wpisywaliśmy wszystko, co wydajemy do aplikacji Family Finance Tracker i tam sobie mogliśmy sprawdzać, na co wydajemy, ile na jedzenie idzie, ile na opłaty mieszkania i ile na przyjemności. To nam bardzo pomogło. Mogliśmy też planować, ile wydamy na jedzenie w następnym miesiącu, ile razy możemy pójść na przykład do restauracji i tak dalej. Bardzo Wam to polecam, jeżeli czegoś takiego nie robicie i chcecie być bardziej świadomi i sobie zaplanować po prostu swoje wydatki, to bardzo Wam polecam taką aplikację. I to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, jak Wam się podobał ten filmik. Dajcie znać, jak też u Was to wygląda, bo wiem, że każdy trochę inaczej podchodzi do tematu finansów w, w domu. E, trzymajcie się, cześć.